to inna liga. Ważne, żebyś świadomie zdecydował, do której ligi chcesz wejść. Skoro G T jest tak ważne, dlaczego w jachtach do dwudziestu czterech metrów prawie nikt o nim nie wspomina? Powód jest prozaiczny. Po pierwsze, przepisy tego nie wymagają. W tym segmencie jachty często rejestrowane są jako jednostki rekreacyjne, dla których tonaż liczy się głównie w dokumentach, a nie w prospekcie sprzedażowym. Po drugie, policzenie i certyfikacja G T kosztuje czas i pieniądze. Po trzecie, G T nie zawsze wygląda dobrze w katalogu. Jacht o długości dwudziestu trzech przecinek dziewięciu metra, bardzo smukły i bardzo szybki, może mieć relatywnie niskie G T. Inny, nastawiony na komfort, przy podobnej długości będzie miał tej pojemności dużo więcej. Gdyby obok długości zawsze widniała też wartość G T, różnice między projektami stałyby się bardzo jasne. A nie każdy producent chce te różnice tak wyraźnie pokazywać.